Dziewiąty dzień nowenny do świętego Jana Bosko. Temat dnia: nasze rodziny, nasi przyjaciele i ludzie w potrzebie. Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu, Panie, pospiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Święty Jan Bosko pomagał wielu ludziom, zarówno fizycznie, jak i duchowo, ale we wszystkim, co czynił, zawierzał się zawsze Maryi Wspomożycielce. W 1866 roku, kiedy ksiądz Bosko zamówił pierwsze medaliki Matki Bożej Wspomożycielki Wiernych, wtedy wybuchła w Turynie epidemia i śmierć zebrała w mieście wielkie żniwo wśród ludzi i okazało się, że wychowankom księdza Bosko i personelowi domu nic się nie stało, bo wszystkich zabezpieczył on medalikiem Wspomożycielki. Pewna kobieta stanęła przed księdzem Bosko i z rozpaczą powiadała, jak jej syn, urzędnik, został osądzony niewinnie i zamknięty w więzieniu i wkrótce ma odbyć się jego proces. Ależ proszę pani, cóż mógłbym zrobić? Spytał święty Jan Bosko. Może ksiądz uwolnić mego syna, o ile tylko zechce. Ale ja nie jestem wszechmocny. O tak, może ksiądz uczynić, co zechce. Ja proszę i błagam o to jako matka. Dobrze, pomyślał ksiądz Bosko, proszę modlić się przez te dni, odmawiając modlitwy. O tak, uczynię to. Ja również dołączę swe modlitwy w tej intencji. Dalej mówił ksiądz Bosko, ale sama modlitwa nie wystarczy. Trzeba coś więcej. Proszę mi powiedzieć, co mam czynić. Potrzebna dobra spowiedź i komunia święta. Dobrze. Od 30 lat nie byłam u spowiedzi, lecz przyrzekam, że przystąpię do tego sakramentu. Jeszcze jedna rzecz. W przyszłości ma być pani praktykującą katoliczką. Tak, będę nią, obiecuję to. Jeśli tak, niech będzie pani dobrej myśli i ufa Bogu. To mówiąc, święty wziął parę medalików i podając jej jeden, powiedział: to dla pani. Po czym podając inny, a to dla pani syna. Podał jeszcze trzeci, nic nie mówiąc. To dało jej wiele do myślenia. Przed księdzem Bosko nic nie jest zakryte. Widocznie zna liczbę członków jej rodziny, skoro dał 3 medaliki. W domu były 3 osoby. Ona, syn i mąż. Ten ostatni od lat nie chodził do kościoła. Z tymi myślami wróciła do domu. Nadzieja nurtowała w jej sercu. Wszedłszy do mieszkania, zawołała męża i opowiedziała o wizycie u księdza Bosko, modlitwie i spowiedzi nałożonej przez niego. Potem podając mu medalik, powiedziała: to dla ciebie. On mi tego nie powiedział, lecz tak być musi. Ksiądz Bosko jest święty, on wie, że tego potrzebujesz.
I tyle uzyskała, że mąż zawołał: dobrze, pójdę i ja do spowiedzi, i dotrzymał słowa. W terminie oznaczonym syn jej wrócił uwolniony i podczas gdy inni jego koledzy zostali skazani, on został uniewinniony i wypuszczony z więzienia. Wszyscy troje udali się do Turynu dla spełnienia ślubu, to jest podziękowania Matce Bożej, Wspomożycielce wiernych. O święty Janie Bosko, Ty byłeś pełen współczucia dla wszystkich, a zwłaszcza młodych, którzy cierpieli z powodu chorób, ubóstwa, głodu, niesprawiedliwości, wyobcowania. Módl się za wszystkich, którzy są w potrzebie, a także za nas, aby błogosławieństwo Boże i ochrona Maryi Wspomożycielki chrześcijan mogły być nad nami wszystkimi, uzdrawiać nas, wzmacniać, pocieszać. Módl się za nasze rodziny, a zwłaszcza za młodych, aby mogły trwać w bezpieczeństwie w łasce Bożej. Wstawiaj się za nami w życiu i śmierci, abyśmy mogli na wieki wyśpiewywać miłosierdzie Boże w raju. Przez Twoje wstawiennictwo niech Bóg udzieli nam łaski, o którą prosimy w tej nowennie, abyśmy mogli razem z innymi prowadzić młodych do miłości i służby Chrystusowi w naszych bliskich przyjaciołach i potrzebujących. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Módl się za nami, święty Janie Bosko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Boże, Ty powołałeś świętego Jana Bosko, wyznawcę, na ojca i nauczyciela młodzieży. Z Twojej również woli, przy pomocy Maryi Panny, założył on w Kościele nowe zgromadzenia. Spraw prosimy, abyśmy pałając tym samym ogniem miłości, mogli zdobywać dusze i służyć Tobie samemu, przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Prowadź nas drogą prostą do nieba.